Cześć, witajcie, z tej strony Kuba Kuba. W dzisiejszym odcinku mam dla was test, o który już dawno mnie prosiliście, czyli trzy najtańsze głośniki, jakie można dostać w MediaExpert. Pierwszy z nich, najtańszy, Manta, cena piętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Nieco droższy, Seti, nie wiem, czy ja to dobrze wymawiam, ale pierwszy raz tego producenta na oczy widzę. I najdroższy to jest Tracer, cena dwadzieścia cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. Aby nie zawyżać wyników tych głośników, wyszliśmy na dwór. W oddali szumią pociągi i śpiewają ptaki. Jest natomiast tablica wyników, którą dla was przygotowałem. Jak widzicie, im głośnik tańszy, tym więcej punktów dostał. Nie wiem, czy to widać, ale następny punkt to jest gumowa podkładka. Może i nie jest to żadna ważna funkcja, jednakże moim zdaniem jest to przydatne, dlatego postanowiłem za to przyznać punkty. Jak widzicie, Manta ma taką podkładkę, mimo że jest ona niewielka, jednakże dookoła mamy tutaj podkładkę. Seti. Brak podkładki. Tylko kabelek z mini jackiem. I Tracer. Nie wiem, czy to widać, mamy podkładkę. Dzięki temu te głośniki są na stole stabilne, a ten będzie latał. Zanim jednak przejdziemy do naszej tabeli wyników, powiem o takich tutaj dodatkowych funkcjach, za które nie przyznawałem punktów. Seti. Możemy go otworzyć. Pewnie się spytacie, ale po co? W instrukcji było napisane, że jest to po to, aby wydobyć lepsze basy. Nie wiem, ale jak dla mnie to nie ma żadnej różnicy. A propos dodatkowych funkcji, to nasz Tracer posiada czytnik kart microSD oraz mikrofon, więc możemy przez niego rozmawiać. Aha, i jeszcze ma radio. Natomiast Manta posiada mikrofon i po prostu podoba mi się rozmieszczenie przycisków. Na przykład w porównaniu do naszego Tracera, to rozmieszczenie przycisków na dole o wiele bardziej mi się podoba. Widzicie, następny punkt na naszej tablicy to Bluetooth. Seti niestety go nie posiada. Następnym punktem jest zasięg. Nie testowałem tego, ale za chwilę to sprawdzimy. Pamiętajcie, że zasięg tego w dużej mierze zależy od tego, jaki macie telefon. Początek idzie Manta. No niestety, przy użyciu Xperia M cztery Aqua doszedłem do końca podwórka, skończyła się miarka i tak naprawdę to nie wiem, ile tutaj mamy zasięgu, dlatego postanowiłem wziąć sobie telefon z nieco słabszym Bluetoothem. H T C One dziewięć.
Teraz Seti. Tutaj sprawa wygląda prosto, ponieważ nie muszę włączać muzyki, żeby wiedzieć, że sygnał zerwie się po ośmiu centymetrach. No i teraz nareszcie nasz Tracer. Gdybym przyznawał punkty za jakość wykonania całego głośnika, to Tracer chyba by mógł spokojnie wygrać ze wszystkimi tymi głośnikami, ponieważ e, obudowa z metalu naprawdę robi swoje. Naszego Tracera musiałem podłączyć do ładowania, ponieważ padła w nim bateria, co jest dziwne, ponieważ ładowałem go całą noc. Nasz sygnał już przerywa. Skończyła się metrówka, więc mogę wam powiedzieć, że jest to ponad siedem metrów. Zobaczmy teraz, ile tam było. Przesunąłem już metrówkę. Tutaj było siedem, zaznaczyłem linią, osiem znaczy i tutaj w sumie, tutaj mamy jeszcze trzysta osiemdziesiąt, czyli w sumie mamy jedenaście metrów i osiemdziesiąt centymetrów. Mamy naszą tabelę. Ale zaraz, zaraz, my tu mamy jeszcze jeden głośnik. Ten głośnik też mi się zdążył rozładować, ponieważ bardzo dawno temu go używałem, ale jak dobrze wiecie, użyłem do niego bardzo dużego akumulatora. Jeśli widzieliście ten film, to doskonale o tym wiecie. No niestety skończyło mi się podwórko, a ten głośnik cały czas gra. Skoro już to testujemy, to pokusiłem się o wyjście na ulicę. O, tutaj już coś zrywa. Ale jeszcze gra. No i tutaj już zaczął zrywać sygnał. Już mój głośnik po zmierzaniu wypadł najlepiej, ponieważ było to dwadzieścia, ponad dwadzieścia metrów. Głośniejszy jest Tracker. Jednakże może się z nią, z nim spokojnie ścigać Manta. Jest podobnie głośna, choć Tracker ją lekko przebija. Jeśli chodzi o jakość dźwięku, natomiast podoba mi się bardziej jakość dźwięku z Manty. Po prostu jest mniej trzeszczy. Ten głośnik to już w ogóle trzeszczy, także w ogóle mi się on nie podoba. Jeszcze raz sami to posłuchajcie. Kurczę, we wszystkim mi się kończy nagle bateria. Słuchajcie teraz Setiego, czyli głośnika, który najmniej mi się podoba. Tracer. No i wreszcie Manta. Manta jest cichsza od Trackera, jednakże jest głośniejsza od głośnika Seti.
Tutaj w Mancie jakość dźwięku naprawdę podoba mi się najlepiej. Teraz spojrzałem na naszą tablicę, to widzę, że następna zakładka są to basy. Z tego, co ja tutaj przynajmniej wywnioskowałem, to te dwa głośniki, czyli Tracer i Manta, mają porównywalne basy, ten ma gorsze. No i ostatni punkt, czyli szybkość parowania. Na początku Tracer. Start.
Bluetooth connected.
pięć sekund. Teraz Manta. Też pięć sekund, czas jest praktycznie taki sam. Jednakże, jak mogliście zauważyć, Manta bije Tracera o jedną dziesiątą sekundy. A propos tego głośnika, to mógłbym czekać długo, ale się nie sparuje niestety. A teraz idziemy do tablicy podsumować wyniki. Teraz mogę wam nareszcie pokazać całą tą tablicę, możecie sobie na nią chwilę popatrzeć. Jak widzicie, za szybkość parowania Manta i Tracer dostali po trzy punkty, Seti dostał zero. I uwaga, uwaga, Manta remisuje z Tracerem, a Seti zostaje daleko w tyle. Szczerze mówiąc, to myślałem, że Manta wygra z Tracerem, ale jednakże, jakbyście, jak możecie zauważyć, Tracer mocno nadrobił na zasięgu. Jednakże mimo to, gdybym miał wybierać, co kupić, to szczerze nie wiem, zdecydujcie sami. Napiszcie w komentarzu. No ale cóż, obejrzyjcie resztę moich filmów, zasubskrybujcie kanał, no i do zobaczenia w następnym odcinku.